Każdy chciałby mieć luksusowy samochód, ale nie każdego stać. Jeżeli jesteś jedną z takich osób, to się nie bój. Zrobiłem zestawienie dziesięciu samochodów, które kosztują mniej niż dwieście tysięcy złotych, które cieszą się mianem luksusowych. Oczywiście ta lista nie będzie zawierała w sobie samochodów z maksymalnym wyposażeniem. Podejdziemy pod temat rozsądnie i zastanowimy się wspólnie, dla którego auta robimy miejsce w garażu. Ceny w zestawieniu są cenami przykładowymi, bo te oczywiście zależą od wybranej wersji silnika i wyposażenia. dziesięć. Infiniti Q pięćdziesiąt. Dzięki innym luksusowym modelom od Infiniti ta Q pięćdziesiąt mogła znaleźć się na tej liście. Chociaż Q pięćdziesiąt nie może pochwalić się najbardziej sportowymi właściwościami, jest ona standardowo wyposażona w trzystukonny silnik V sześć Twin Turbo. Q pięćdziesiąt zapewnia komfortową jazdę, ale we wnętrzu brakuje trochę luksusu. I nie pomaga do uzyskania w pełni pozytywnej opinii również to, że ekran informacyjno-rozrywkowy jest trudny w obsłudze. Jednak dalej jest to propozycja bardzo atrakcyjna i ląduje na dziesiątym miejscu tego zestawienia. Miejsce dziewiąte. Mercedes-Benz G L A. Mercedes-Benz G L A jest to zupełnie nowa odsłona, jeżeli chodzi o samochód na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Nastąpiło szereg zmian, bardziej komfortowa jazda, ulepszona technologia i proporcje bardziej przypominające crossovera zwiększają pozycję klasy G L A w tym konkurencyjnym segmencie. Turbodoładowany silnik o pojemności dwóch litrów i mocy dwieście dwadzieścia jeden koni mechanicznych to pierwsza propozycja, ale oficjalnie dostępny jest jeszcze napęd na wszystkie cztery koła. Chociaż nowy G L A dwieście pięćdziesiąt wydaje się szybki, jego czas od zera do setki jest o ponad pół sekundy mniejszy niż w modelu z dwa tysiące dwudziestego roku, mimo że ma on większą moc. osiem. Lincoln. Ten samochód w dwa tysiące dwudziestym roku otrzymał ulepszoną technologię i bardziej wyrafinowane wnętrze, które oczywiście odzwierciedla luksus, jaki zamierzał osiągnąć właśnie Lincoln. A na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok układ napędowy zyskał jeszcze jedną opcję – hybrydę typu plug-in, która łączy dwuipółlitrowy czterocylindrowy silnik z silnikiem elektrycznym. Niehybrydowe układy napędowe pozostają takie same. Turbodoładowane jednostki z pojemnością dwóch litrów i napęd na przednie koła. Aby uzyskać napęd na wszystkie cztery koła, mocniejszy silnik z turbem o pojemności dwa trzy litra, producent będzie po prostu wymagał od nas większej zasobności portfela. Oczywiście to się ma też również do luksusowych funkcji, które byście sobie dokupili. siedem. Genesis G siedemdziesiąt. Genesis G siedemdziesiąt w tym zestawieniu ma jeden cel, aby pokonać B M W serii trzeciej, a osiągi nowego sedana i niska cena bazowa czynią go bardzo dobrym przeciwnikiem. To auto jest standardowo wyposażone w napęd na tylne koła z ośmiobiegową automatyczną skrzynią biegów oraz jest oferowane z sześciobiegową manualną, jeżeli taką byście sobie chcieli wybrać. Oferowany jest również napęd na wszystkie koła, ale tylko z automatem. Dostaniemy też dziesięcioletnią gwarancję na układ napędowy, więc jest całkiem nieźle.
sześć. Cadillac X T cztery. Najnowszy model Cadillaca, jeżeli mowa o tej klasie pojazdów, to model zwany X T cztery. Daleko mu technologicznie, jeżeli chodzi o porównywanie go do jego brata z lat osiemdziesiątych. X T cztery spełnia wszystkie główne wymagania małego suwa, a to wszystko z zacięciem marki premium. Silnik dwulitrowy, napędzający przednie koła. Napęd na wszystkie koła jest opcjonalny. Niska cena podstawowego X T cztery jest kusząca, ale prawda jest taka, że nie jest on tak dobrze wyposażony, jak potrafią być wyposażone inne samochody w tym zestawieniu, a uzyskanie innych luksusowych funkcji wymaga wydania drugie tyle kasy. pięć. Audi Q trzy. Audi Q trzy, gdy wyszło w tym roku na rynek, obniżyło cenę modelu w Stanach czy w Europie o około dwa tysiące złotych bez przeliczania na polskie standardy, bo w Polsce mamy po drodze jeszcze kilka podatków. Ta zmiana była podyktowana zmianą silnika na silnik o pojemności na przykład dwóch litrów i mocy stu osiemdziesięciu czterech koni mechanicznych. Q trzy, które oferowane było tylko w dwóch wersjach wyposażenia, Premium i Premium Plus, ma silnik z turbodoładowaniem o mocy dwustu dwudziestu ośmiu koni mechanicznych. Auto wyposażono w mnóstwo nowoczesnej technologii, począwszy od ekranów, skończywszy na funkcji takich jak te związane z wyprzedzaniem czy oświetleniem jezdni. Ale tutaj liczyć się musimy z dopłatami. cztery. Mercedes-Benz A-klasa. Klasa A to taki mały Mercedes-Benz, najmniejszy jaki możesz kupić spośród tej marki. Jest on również najtańszy, bo ceny zaczynają się nawet od trzydziestu czterech tysięcy dolarów za granicą. To naprawdę niewiele, jeżeli zarabia się w obcej walucie, porównując tamtejsze zarobki do naszych. Klasa A zawiera wysokiej jakości materiały wnętrz i jest wyposażona w nowy, zgrabny system informacyjno-rozrywkowy. Silnik czterocylindrowy o mocy stu osiemdziesięciu ośmiu koni z turbodoładowaniem o pojemności dwóch litrów to tylko propozycja, jaką daję do tego zestawienia. trzy. Volvo X C czterdzieści. Najmniejszy S U V Volvo ma uroczą i charakterystyczną osobowość z masywną stylistyką. Niedawno Volvo dodało również zorientowane na prestiż wykończenie. Zmianie uległa również cena gamy, która spadła poniżej trzydziestu pięciu tysięcy dolarów za granicą. Samochód wyposażony jest w słabszą stuosiemdziesięciosiedmiokonną wersję tego samego silnika z turbodoładowaniem o pojemności dwóch litrów, który napędza droższy model T pięć i oferowany jest tylko z napędem na przednie koła. Jeżeli chcesz wydać trochę więcej, T cztery może być wyposażony w lepiej wyposażone wykończenie, mowa tutaj o R-Design i Inscription. I tak byśmy sobie zastąpili podstawową specyfikację nazwaną Momentum. Miejsce drugie. Lexus U X. Pozycjonowanie nowego Lexusa może być mylące, biorąc pod uwagę, że Toyota już sprzedaje nieco większego N X-a, który konkuruje w tym samym segmencie rynku. Ale ten nowy model uderza nas tylko jako zamiennik starego hybrydowego hatchbacka C T dwieście H. Tańszy Lexus jest standardowo wyposażony w napęd na przednie koła i silnik o mocy stu sześćdziesięciu dziewięciu koni mechanicznych, podczas gdy nieco droższy hybrydowy U X dwieście pięćdziesiąt H ma moc stu osiemdziesięciu jeden koni mechanicznych i napęd na wszystkie koła. Silnik na przykład dwulitrowy.
I miejsce pierwsze. Jest to najtańsze auto tego zestawienia. Jedna z najlepszych propozycji, jeszcze nie tak popularna w Polsce, ale może się to dosyć szybko zmienić. Jego cena wynosi teraz dwadzieścia siedem tysięcy dolarów, co plasuje go na szczycie różnych list, jeżeli chodzi o najtańsze luksusowe pojazdy sprzedawane w Europie i w U S A. Zaktualizowano jego wygląd, który nadaje mu zgryźliwy, świeży look w porównaniu z konkurencją. I chociażby osiągi tego auta trzeba przyznać, że są słabe, cena czyni go atrakcyjną propozycją. Ten samochód kosztuje mniej więcej sto trzydzieści tysięcy złotych. W tym odcinku to by było na tyle. Jeżeli ten odcinek podobał Ci się, możesz dać znać w komentarzach, a możesz też dać łapkę w górę. Będę Ci bardzo za to wdzięczny. Jeżeli nie zostawiłeś jeszcze suba na moim kanale, to koniecznie to zrób teraz. Zasubskrybuj kanał i daj dzwoneczek.